Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie, widzowie, takiego skina. Jeśli chcecie wygrać standardowo, łapa w górę, subik z dzwonem, komentarz oraz musicie mieć mój kodzik na G4, ponieważ jeśli ktoś nie będzie miał kodu Esteban wpisanego, po prostu nie wygra, nie wygra, bo musisz mi wysłać screena. No i jeszcze jedna informacja dla tych na przykład, co czekają dla tych, co czekają na mnie na odpowiedź na Discordzie. Jutro wszystkim odpiszę, jutro w poniedziałek wszystkie bliki będą wysłane, bądź jakieś tam skinki, które zejdą z tradebana, więc na spokojnie. No a my w dzisiejszym odcinku otwieramy sobie, widzowie, skrzyneczki tylko i wyłącznie 7 dyszek, tak, bo sprzedałem tam coś. Tylko i wyłącznie skrzynki poniżej 5 zł. No i zobaczymy, czy uda się coś z tego zrobić. Zacznijmy sobie od przecenionej skrzyneczki eventowej za 3,99 i nawet nie otwieramy po dwie, otwieramy pojedynczo tylko skrzynki poniżej 5 zł i z pierwszej tutaj daje nam Glocka, który daje profit, ok, który daje profit 6,93, więc bardzo fajnie. No i co, zostawcie łapę w górę, zostawcie łapę w górę, bo to jest bardzo ważne. No i dajcie znać, czy wam coś kiedykolwiek ze skrzynki właśnie, ze skrzynki jakiejś tam bardzo taniej coś poleciało, a my trafiamy drugi itemek z rzędu i daje drugi proficik, więc naprawdę na razie zaczynamy bardzo, ale to bardzo fajnie. No i co my tu mamy? Przejdźmy dalej. Oczywiście skrzyneczka Goldsona. Ona dzisiaj będzie otwierana na pewno dużo razy, bo ona jest skrzyneczką naprawdę zbugowaną. No i tutaj na dwie możemy sobie pozwolić, bo więcej niż 5 ziko nie wydajemy, a dostaniemy, uwaga, no dobra, dostajemy tutaj bardzo słabo, więc otwórzmy sobie jeszcze dwie. No i jak chcecie więcej takich odcinków właśnie z takich typowych testów, dajcie znać w komentarzu, a my trafiamy Famasa Gina, który może być nawet warty 20 zł i zobaczcie to, za 4 zł dostajemy dwie dyszki, no ta skrzynka Goldsona to jest naprawdę skrzynka niesamowita. Tutaj też profit, 22 grosze, ale proficik. No i otwieramy jeszcze, no i Pit Viper i kolejny profit. Naprawdę ta skrzynka jest niesamowita, niesamowita skrzynka, jak macie jakiś wolny balans, 4 zł, a jak z moim kodem wpłacicie, jeszcze macie 5% do wpłaty, pamiętajcie o tym, no to sobie ją otwórzcie, bo jest ta skrzynka niesamowita. Dobra, Farmit też możemy dwie takie otworzyć, bo 4,63. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego może polecieć. Jest P90, a 2,39 tylko warte, więc to jedną skrzynkę tylko zwróci. Otwórzmy sobie jeszcze, tutaj proficik, kolejny, okej, tutaj coś tam oddawało. Ale no jak na razie zdecydowanie Goldson najlepiej oddał. No i mamy 39 ziko. 39 ziko. No i widzimy się za chwilkę. Ok, już jestem. Standardowo Facebook musiał być odpalony, bo co to za odcinek bez dźwięku <laughs> Facebooka. Dobra, 39 ziko. Czy jest jeszcze jakaś... O, jest, nie, no Woltka sobie może zostawmy. Woltka sobie może zostawmy, bo to jest jakaś stara skrzynka. W ogóle wróciły jakieś stare skrzynki youtuberów z tego co widzę. Bo nie było aż tyle. No ale możemy sobie otworzyć Patiro. Patiro za 5,04. To myślę, że możecie mi wybaczyć, bo tam 5 zł i 4 grosze to wiecie, to jest naprawdę nic, ale trafiamy niestety maka wartego złoty 90. Otwórzmy jeszcze jedną. Jest M4, proficik. Kolejna 30 zł. Skrzynka warta, widzowie, 5 zł, dostajemy skina za 3 dychy. No i powiem wam, że te skrzynki są naprawdę niesamowite. Sami zobaczcie, jak z 5 zł możecie fajnie wyjść na profit, mimo że na przykład tutaj dużo zabrało. Znaczy dużo, no dużo, dużo, bo nie dużo. No i mam jeszcze 3,94, to 2 milspeki sobie otwórzmy. No i zobaczmy, jest proficik. I z 70 zł mamy stówkę. Mamy stówkę na otwieraniu samych skrzynek poniżej 5 zł. Naprawdę to jest super wynik według mnie. Zrobimy sobie kontrakt za 3 dyszki i to jest ryzyko, ale dostajemy 24 zł. I wiecie co? Zaryzykujmy. Kontrakt za 92 ziko. Możemy 230 dostać, ale możemy też 5 dych. Podpiszmy. Jest naklejka. To może być warte naprawdę każdą kwotę. 8 dych. 8 dych naklejka. Ale wiecie co? Jako że skrzyneczka Patiro tak oddała, to ja troszkę się wyłamię z challenge'u i otworzę po prostu 5 takich skrzynek. Znaczy, no wiecie, za jedną te 5 zł płacimy, więc nie otwieram jakichś droższych, a dostajemy no średnio, tym razem średnio, chociaż ta WP coś tam może zwrócić, ale 8 ziko w plecy. Dobra, otwórzmy jeszcze 5 takich skrzyń i może coś lepszego, znowu AWP, więc tu znowu strata. Oj, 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 zaczyna zabierać, ale... Aha, myślałem, że różowe itemki to oddadzą. Okej, o kurczę, no coś ten Patiro... No chyba lepiej pojedynczo, bo zostało mi 43 zł. To otwórzmy sobie 5 small giftów za 16,80, czyli za jedną płacimy około 3,5 złotego. Ten auk jest coś warty, czy nie? Bo on jest ładny, ale czy on jest coś warty? Jest warty, ale nic jakiegoś tam grubego. No ale profit to profit. Profit to profit i co dostajemy? Oj, teraz będzie duża strata. Chociaż na szczęście Factory New ta MK. I wiecie, co jest najlepsze? Że ja tego auga tutaj nie umiem znaleźć. W tych itemkach. Aha, tu jest, dobra, nieważne, jestem troszkę ślepy. Ale dobra, no zobaczcie, taki fajny był profit, a nam zostało już tylko 43 zł, więc trzeba to... Dobra, lecimy z Goldsonem, widzowie, do skutku. Otwieramy pierwsze 5. 5 ziko w plecy, drugie 5, 6 ziko w plecy, trzecie 5, 5 ziko w plecy i ostatnie 5, ależ teraz Goldson zabrał. Oj, oj, oj. No Goldson teraz niestety okropnie się zachował. No sami widzicie, jak otwierałem pojedynczo, naprawdę fajnie oddawało, a jak zacząłem otwierać już wszystko razem, no to kurczę, zrobiło się średnio. Zrobimy sobie jeszcze tutaj kontrakciki. No i cóż, mieliśmy naprawdę fajny balans, a mamy 27 zł, no przynajmniej ten kontrakt oddał. I z tego 27 zł zróbmy sobie jakiś tutaj upgrade'ik.
Nie wiem, na 70 zł. Prawa strona. No i to nie siedzi. No i to nie siedzi, ale dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o skrzynkach poniżej 5 zł i czy wy coś w nich trafiliście. Widzimy się jutro na Discordzie, jutro wszystkim odpisuję, wysyłam wszystkie zaległe rzeczy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.